Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Podczas eksploracji stosuję zasadę zostawić miejsce takie, jakie się zastało. Podczas eksploracji czeka dużo niebezpieczeństw, o których wiele ludzi nie ma pojęcia. Nie próbujcie tego sami. Night Urbex Stalker.
Siema, tym razem krótki film o statku rzecznym o nazwie Chudy Wojtek. Chudy Wojtek to statek spulchniacz hydrauliczny. Krążył wokół Grubej Kaśki wiślanego ujęcia wodnego dla Warszawy i spulchniał piasek w dnie Wisły, aby zapobiec kolmatacji gruntu przy drenach ujęć infiltracyjnych. Nazwa Chudych Wojtków pochodzi od nazwiska inżyniera Jerzego Wojtkowskiego, który w latach 60. opracował technologię hydraulicznego spulchniania złóż filtracyjnych. Chude są natomiast dlatego, że inżynier Wojtkowski był wysoką i szczupłą osobą. A teraz zapraszam do obejrzenia.